Dzień dobry. Dziś rozpoczynamy nowy segment związany z gotowaniem i wyposażeniem kuchni. Zapraszamy do wspólnej nauki.
Kochen.
Gotować. Utrwalmy sobie.
Kochen.
Gotować.
Essen.
Jeść. Powiedz to jeszcze raz.
Essen.
Jeść.
Trinken.
Pić. Raz jeszcze.
Trinken.
Pić.
Die Getränke.
Napoje. Powtórzmy.
Die Getränke.
Napoje.
Das Essen.
Jedzenie. Powtarzaj za mną.
Das Essen.
Jedzenie.
Das Frühstück.
Śniadanie. Przećwiczmy wymowę.
Das Frühstück.
Śniadanie.
Das Mittagessen.
Obiad. Powtarzaj za mną.
Das Mittagessen.
Obiad.
Das Abendbrot.
Kolacja. Przećwiczmy wymowę.
Das Abendbrot.
Kolacja.
Der Nachtisch.
Deser. Utrwalmy sobie.
Der Nachtisch.
Deser.
Zum Nachtisch.
Na deser. Powtarzaj za mną.
Zum Nachtisch.
Na deser.
Zu Mittag kochen.
Gotować obiad. Powtarzaj za mną.
Zu Mittag kochen.
Gotować obiad.
Das Frühstück zubereiten.
Przygotowywać śniadanie. Powtarzaj za mną.
Das Frühstück zubereiten.
Przygotowywać śniadanie. Czas na praktykę. Przećwiczmy teraz nowo poznane słowa w zdaniach.
Ich mag essen, aber ich mag nicht kochen. Welche Getränke mögen Sie am liebsten? Was möchten Sie zum Nachtisch essen? Gut, dass Sie schon auf sind. Ich bereite das Frühstück zu.
Jeśli chcecie być na bieżąco z lekcjami, zasubskrybujcie kanał. Do zobaczenia w kolejnej lekcji.